Siemano, z tej strony Lewatyw i witamy was wraz z Zającem na nowej edycji A'la Kwadratowej Masakrze.
Siema, witam, dzień dobry.
Jesteśmy już na serwerze, na przygotowaniach do startu A'la Kwadratowej Masakry na wersji 1.15. Dzięki wersji 1.15 będziemy mogli zrezygnować z ograniczeń, jakie nam przystwarzała wersja 1.14.4, m.in. render distance, czy też stakowanie się mobów. Na ten moment nie uwzględniamy żadnych ograniczeń. Jeżeli wersja okaże się rzeczywiście tak optymalna, jak na początku, to mam nadzieję, że nie będziemy musieli wprowadzać w ogóle już żadnych ograniczeń. Dodatkowo wraz z wersją 1.15 wprowadziliśmy dwa pluginy. Pierwszy z nich są to życia, które napisaliśmy autorski własny plugin na życia, o którym nieco więcej opowie wam Zając.
Na serwerze rozgrywkę zaczynamy z trzema życiami, które możemy dobrze wykorzystać lub zginąć i odejść w zapomnieniu. Liczbę tych żyć możemy powiększyć przez skraftowanie itemu o nazwie życie, które tworzy się z enderperły, diamentu oraz ghast teara, wrzuconego do craftingu, co daje nam item wyglądający jak diament, ale świecący się, który po skonsumowaniu dodaje nam jedno życie. Takich żyć możemy mieć maksymalnie 10. Gdy życia nam się skończą, dostajemy permanentnego bana do momentu, gdy ożywi nas ktoś, kogo znamy, kogo poprosimy o ożywienie. Komendą ożyw, to osobie wykonującej tą komendę zabierze jedno życie, a was przywróci do świata żywych, do świata aktywnych graczy. Ja teraz lewatywa ożywię.
Tutaj macie komunikat, jaki występuje, czyli że nie macie żyć.
Tak, teraz lewatyw został ożywiony, mi zabrano jedno życie. Ja sobie teraz je dojem, żeby uzupełnić. Lewatyw właśnie powrócił do świata żywych. Dodatkowo można też sprezentować jakiemuś graczowi jakieś życie, 1, 2, 7, aczkolwiek liczba żyć, którą chcecie przekazać oraz życia, które posiada dany gracz, nie może łącznie przekroczyć liczby 10, bo taka jest maksymalna liczba żyć. Również, gdy dajecie życia, wasza liczba żyć nie może spaść do zera, ponieważ nie możecie dać więcej niż aktualnie posiadacie. Dodatkowo możecie sprawdzić ilość aktualnie posiadanych żyć komendą życia lub sprawdzić liczbę aktualnie posiadanych żyć przez innego gracza komendą sprawdź oraz dokładny nick.
Kolejną rzeczą, jaką dodaliśmy, jest system zgłoszeń, serwerowy, minecraftowy system zgłoszeń. Nie będzie to już tak jak w poprzedniej wersji, że będziemy musieli zgłaszać na Discordzie, trzeba będzie przez Discorda wchodzić na dane zgłoszenie. Teraz mamy oddzielny, dedykowany pod to system zgłoszeń, który usprawniać będzie nam o wiele sprawdzanie zgłoszeń i będzie to bardziej płynnie przeprowadzane. Na przykład bierzecie sobie, gdy wam ktoś okradnie powiedzmy tą beczkę, bo oczywiście logblock będzie działał tak, jak to działało do tej pory. Wpisujecie sobie zgłoś I macie napisane, że musicie napisać wiadomość na czacie. Zanim to jednak zrobicie, to musicie podejść jak najbliżej tego miejsca przestępstwa, a jeżeli to skrzynka, to trzeba przed nią stanąć. Dokładnie przed tą skrzynką na wprost. I wpisujecie teraz, opisujecie problem, czyli na przykład gracz, dokładnie nick gracza, ukradł nam diamenty, 15 powiedzmy diamentów. To jest, tu piszecie co chcecie, tylko ma być ważne, że ma być dokładna nazwa gracza, którego zgłaszacie, żeby dostała odpowiednia osoba bana. Jak widzicie, macie komunikat, że trzeba się dość streścić wpisaniem tego. Przedłużymy trochę ten czas, bo zgłoszenie zostało anulowane, bo nic nie wpisaliśmy, bo jak ktoś sobie napisze zgłoś, ale się rozmyśli, no to jak nic nie wpisze, to anuluje się to zgłoszenie. Także ja już sobie napiszę tutaj coś tam i teraz na czacie się napisało, więc jeszcze raz wpisujemy zgłoś, poprzednią wiadomość i tworzy nam się zgłoszenie. Na razie napisane macie tutaj na zielono kategorię, ale tu będą odpowiednie nazwy. Będzie kategoria za griefing, za kradzież, za hakerstwo, inne, a dodatkowo za zabójstwo, bez powodu zabójstwo. Wybieramy sobie, tutaj będzie kradzież. O, zgłoszenie zostało utworzone. Teraz jakiś admin może przyjąć to zgłoszenie i dostaniecie powiadomienie, że zaczął rozpatrywać to zgłoszenie. Dodatkowo macie komendę prócz zgłoś, macie także status, która informuje was o wszystkich waszych zgłoszeniach na serwerze. Czerwone to już zamknięte, rozwiązane, czyli ktoś się zajął tym, zbanował, rozwiązane, koniec, kropka. A zielone to w trakcie, które jeszcze trwają, które są procesowane. Tu jest nasze ostatnie zgłoszenie. Tutaj nic nie macie, opis tego zgłoszenia jest tutaj, czyli że jest otwarte, kategoria na razie jest napisane stole, czyli że to jest kradzież, podjęta jest już przez zająca, jak widzicie. Możecie dodać jeszcze komentarz tutaj. Kliknij, aby dodać komentarz do zgłoszenia i piszecie znowu na czacie. Halo, proszę pośpieszyć na przykład zgłoszenie, bo wam się spieszy, bo chcecie, żeby ten, ona sobie zgłosz, zamiast zgłoszenie, nieważne. Macie tę komendę, że dodane zostało, teraz piszemy sobie status. Jak zobaczycie, macie teraz zgłoszenie, macie jeden komentarz do waszego zgłoszenia. O, przyszła wam odpowiedź, że zostało przez zająca dodana. Piszecie jeszcze raz sobie status, patrzycie zgłoszenie i rzeczywiście dodał. Już się robi zając. To jest system zgłoszeń, dzięki któremu będziemy mogli się tepać na miejsce zdarzenia, będziemy mogli to zweryfikować o wiele szybciej i dokładniej. Będzie ukarana odpowiednia osoba. Ważne jest, że macie napisać dokładny nick osoby, której chcecie zgłosić, bo przecież macie przeważnie skrzynki współdzielone z graczami, będziecie się wymieniać itemami, więc musicie napisać dokładnie osobę, na jaką jest zgłoszenie. Każde zgłoszenie równa się jednej osobie. Pojedyncze zgłoszenie równa się pojedyncza osoba. To jest ważne, żeby to zapamiętać. Zgłoszenia będą rozpatrywane, podejrzewam, minimum codziennie. Będą wyjątki, że na przykład nie będzie żadnego administratora w ciągu dnia, trudno się mówi, ale będziemy mieli cały czas backupy, czyli zapisy świata, więc nie ma się co przejmować w przypadku griefingu.
Myślę, że zgłoszenia już mamy obcykane. Więcej informacji będziecie mieli. Czytajcie uważnie komunikaty, a na pewno nie pogubicie się i będzie to w miarę proste. Dodatkowym pluginem, jaki jest na serwerze, który ma wprowadzić pewne urozmaicenie do rozgrywki dla już takich freaków naszych ala masakrowiczów, którzy naprawdę siedzą na serwerze bardzo dużo, żeby coś mieli z tego serwera, nie tylko wybustowanie wszystkiego, znalezienie wszystkich surowców i mieć już nie wiadomo jaki level, to a propos levelu, będziecie mogli wykorzystać swój level, potencjał z waszych jakichś tam maszyn, ekspiarek w pluginie z beaconami, który bliżej przedstawi Zając.
Dokładnie. Także tak jak to na poprzedniej edycji było, dużo osób zrobiło już sobie sety, narzędzia, zrobiło ich sobie kilka zestawów, mieli ogromne expiarki, ale nie było co robić z expem. I tutaj przychodzi właśnie taki oto klocuszek, lampka świecąca, chyba diamentowa w środku, która pozwoli nam właśnie tego expo wykorzystać. Po jej otwarciu widzimy jakieś inne GUI, w ogóle coś innego niż znamy do tej pory. To za zdobyte doświadczenia pozwoli nam otwierać nowe drogi rozwoju, ulepszać nowe rzeczy. Na przykład przyspieszyć czas przepalania piecy, który aktualnie mamy wymaksowany. Przyspiesza wzrost roślin. Trzeba kliknąć na taką ikonkę efektu, który chce się otrzymać na danym ikonie i klikając na butelkę expa, za punkty doświadczenia można sobie taki upgrade zakupić. Po zakupieniu wszystkie nasze roślinki będą rosły tak jakby o jeden stopień rozwoju szybciej. Na maksymalnym poziomie akurat tego ulepszenia rosną praktycznie od razu po zasadzeniu. Tutaj teraz możemy zaprezentować, jak to wygląda na maksymalnym ulepszeniu piecy. Żeby ulepszyć maksymalnie piece, musimy wyłożyć aż 1270 levela, ale jak widać teraz to będzie bardzo opłacalne. Także Lewy, zaprezentuj, jak to będzie wyglądało. Oj, coś beacon nie.
Chyba wyłączyłem przez...
Tak, bo można te efekty też wyłączać,
Ja tylko włączam.
żeby tak jakby jak nie chce się czegoś aktualnie, czy chce się wolniej przepalić, czy, bo tutaj też są takie rzeczy jak na przykład szybsze respienie mobów ze spawnerów, czy że dane moby w okolicy agresywne przestają być agresywne w okolicy beacona, lub co najlepsze, jest upgrade, który pozwoli za dość wysoką cenę, ale pozwoli w okolicy beacona latać.
O.
Także od teraz zdobywanie expa nie będzie już tylko na pokaz, ale również będzie wykorzystywane do bardzo przydatnych rzeczy i przydatnych efektów.
Na sam koniec mamy bardzo ważne zmiany i bardzo ważne informacje dotyczące dostania się na serwer. Whitelista będzie nowa, zerowa.
Z reguły nie będą żadni gracze na niej, ale mamy miejsce dla takich wzorowych, zasłużonych sobie graczy, poprzednich Ala Masakrowiczów, którzy grali, że tak powiem, nieskazitelnie, którzy zasłużyli sobie na grę w nowym sezonie i dowiedzą się te osoby odpowiednio, jak będą mogły wejść na serwer. Nie będziemy mówili, jakie to osoby, będziecie widzieli przy starcie. I a propos startu i a propos zapisów, na stronie alamasakra.pl macie specjalną zakładkę u góry, którą widzicie teraz na ekranie, o nazwie zapisy. Tam będziecie mieli formularz, który należy wypełnić, aby się dostać na serwer, nie omijając żadnego pola. Oczywiście taki jest checkbox, czyli musicie pokazać, że nie jesteście robotem. Wysyłacie to, my sprawdzamy te zgłoszenie i według naszych kryteriów, nie powiemy jakich, ale ważne, żeby spełnić wszystkie okienka, czyli wypełnić wszystkie okienka, nawet coś tam napisać o sobie i według tych kryteriów, które napiszecie, będziemy dodawać sukcesywnie na serwer osoby. Uwaga, minecraftowe świry, zapomniałem dopowiedzieć najważniejszej rzeczy. Należy subskrybować ten kanał oraz posiadać publiczne subskrypcje w celu weryfikacji. Jest to warunek konieczny. A teraz oglądajcie dalej. Sloty będą zwiększone, ale nie do przesady. Musimy przetestować jeszcze ten serwer oczywiście w boju, jeżeli będzie się renderował świat. Więc pisanie jeszcze raz o zwiększaniu slotów będzie tak, jak było to na poprzedniej wersji. Uporczywe pisanie będzie banowane, jak to było na poprzedniej wersji, jak już to powiedziałem. Dodatkowo będą live'y. W czwartek będzie live wieczorny. 19 będzie pierwszy live z przygotowań takich już oficjalnych, ostatecznych, a 20 grudnia o godzinie 18 będzie oficjalny start. Dodatkowo w sobotę jest live u Zająca. Jeżeli się nic nie zmieni, to będzie live u Zająca z kontynuacji z rozrostu się serwera, bo to już będzie dzień po otwarciu, a uwierzcie mi, że dzień po otwarciu to jest ogromny progres na Ala Masakrze, co już się dowiedzieliśmy na poprzedniej edycji. Miejmy nadzieję, że wytrzyma serwer. Docelowe sloty są na początku między 20 a 30. Jeżeli będzie wszystko w porządku, rzeczywiście wersja będzie dawała radę, serwer nie będzie się będzie dawał sobie radę, to będziemy zwiększali, ale nie do przesady. Nie chcemy tutaj jakiejś masówki robić. Jest to serwer dla widzów, dla ludzi, którzy z pasji tworzą YouTube'a, jakieś streamy robią i nie będzie to 100 slotów na pewno, nie będzie pewnie to też 50, ale pod 50 podchodzące między 30 i 40 myślę, że to jest nasz cel. No i myślę, że to tyle.
Dokładnie. Wszystko powiedziane.
Wszystko powiedzieliśmy, także <laughs> czekajcie, zapisujcie się już przede wszystkim na stronie według formularza.
Można zmykać.
No i czekajcie na live'a, kto będzie na live'ie, będzie wiedział najwięcej, bo tam będę odpowiadał na wszystkie pytania. Live będzie, jak się uda, to też z Zającem. A mówię, tak jak po otwarciu sobotę będzie Zając live'ował już z rozgrywki, także zapraszamy na live'a. No i co, trzymajcie się, do zobaczenia na serwerze. Hello.
Siemka.